Proszę powiedzieć, na czym polega Państwa metoda kursu autohipnozy DUMA?
Dziękuję za pytanie i teraz wspólnie z panem doktorem zaczniemy, przytoczymy, jak przebiega nasz kurs autohipnozy. Wspólnie z doktorem Ryszardem Królem prowadzimy kurs doskonalenia umysłu metodą autohipnozy. Jest to metoda podobna do, do metody Silwy, do metody doskonalenia umysłu. No i te metody już są wcześniej znane i były znane w Polsce, także nie jest to nowa metoda. Moja metoda oparta jest na mojej pracy, która wynika z terapii, hipnoterapii. Postanowiłem podobnie, jak prowadzimy seanse indywidualne z pacjentami, Tak jak pan doktor uczestniczy w takich seansach moich indywidualnych z pacjentami, żeby można było pomóc osobom, których może i nawet nie stać na seans hipnotyczny, żeby sami mogli ze sobą pracować. A więc tu nic nowego. To, co robię w gabinecie, pracując ja jako terapeuta, hipnoterapeuta, psycholog, prowadzę seans z pacjentem i postanowiliśmy, żeby to można było ukierunkować na auto, czyli na autohipnozę, autohipnoterapię, czyli byśmy zapytali, z czym pracujemy. Choroby o podłożu psychosomatycznym, nerwice, depresje, lęki, nawet bezsenność czy inne problemy natury psychoseksualnej, które człowiek sobie nie radzi. Na przykład nałogi, depresje, mówiliśmy o tym już, nałogi, alkohol, papierosy, narkotyki, redukcja nadwagi, koncentracja i pamięć. Podobnie jak mam te nagrania y, autohipnozy na tych płytkach, gdzie pacjenci otrzymują na różne tematy i postanowiłem, żeby to przenieść y, na, na kurs, w którym będziemy pokazywali, jak pacjent może sam wprowadzać się w, auto, w stan autohipnozy. Inaczej mówiąc, to, co jest nagrane, będziemy pokazywali i jak samemu pracować nad swoim problemem. To znaczy uruchomić wizualizację, bo w stanie, w stanie relaksu, odprężenia, rozluźnienia takiego ciała trzeba dołączyć wizualizację. Czyli to jest taka forma medytacji, prawda? Pan doktor za chwilę powie, na czym polega medytacja, wyciszenie, a ja będę mówił to, co ja wprowadzam pacjentowi w trakcie kursu. Mówię, na czym pracuję, więc pracujemy na problemach, jak wcześniej mówiłem, chorób psychosomatycznym i na przykład nagrania są na zdrowie, na dobre samopoczucie, na wyciszenie, relaks, odprężenie. Nagrania są na poczucie swojej pewności, wartości, odwagi, zadowolenia, optymizmu. Nagrania mamy na dobrobyt, sukces i pieniądze, majątek również, tak, jak uzyskać. Im więcej wmówimy pacjentowi albo sam sobie wmówi, tym więcej uzyskuje sukces. To jest praca nad sobą. Nagrania mamy przy depresjach, lękach, nerwicy, nałogi, papierosy, nałogi, papierosy, tak, alkohol, narkotyki. Nagrania jeszcze mamy bezsenność, o podniesienie sprawności seksualnej również, dla kobiet w ciąży również takie indukcje porodowe.
No i z tym będziemy mówić uczestnikom kursu, na czym polega samo programowanie się. Na pewno to nie dzieje się po jednym spotkaniu, to trzeba ćwiczyć i ćwiczyć na podstawie tych moich nagrań. My od lat, panie doktorze, pracujemy ze sobą, a więc pan jako lekarz będzie wykładał na tych kursach również ze mną, bo tak już zaczęliśmy to robić. No to proszę dodać, co tam, jak pan widzi tą naszą dalej współpracę.
No, tak to jeszcze odnośnie tej <clears throat> autohipnozy, to jeszcze tyle bym tylko powiedzmy sobie w uzupełnieniu dodał, bo to tak powiedzmy sobie już zostało powiedziane niby, co to jest autohipnoza, ale generalnie rzecz biorąc, no to ta autohipnoza to jest jakby praca ze sobą. To służy temu, żeby hipnozę wprowadzić przy pomocy własnych ustawień do, do swojego organizmu i żeby na tej bazie spowodować zmiany, które służą dobrze zdrowiu.
No bardzo dobrze, pan doktor tu powie, myślę, czy przybliży, jak to wygląda działanie na umysł człowieka, sugestie, bo to jest praca poprzez sugestię, a w autohipnozie jest autosugestia, prawda?
Tak. Tak uważam, to jest autosugestia i właśnie człowiek, który się musi najpierw ulec pewnemu jakiemuś treningowi, żeby wszedł w skuteczną autosugestię. To nie można tak powiedzieć sobie przeczytać gdzieś tam w podręczniku jakimś, na czym to polega ta autosugestia, tam jest technika podana i potem przystąpić od razu do postępowania zgodnie z tymi technicznymi danymi. To niestety do niczego nie prowadzi. Dlatego trzeba ćwiczyć, tak jak pan doktor mówi, tę autosugestię wielokrotnie i dłuższy czas nawet, żeby osiągnąć efekt postrzegalny. No i to musi być oczywiście robione nie tylko jak samodzielnie, ale również pod kontrolą już kogoś, kto ma dobre wyniki w tym zakresie. Bo wtedy ten ktoś umie ocenić te prawidłowe strony i nieprawidłowe strony postępowania w tej autosugestii. Także ta autosugestia, jak spotkałem w literaturze, to zastępuje, no tak spotkałem takie określenia w doskonały sposób hipnozę. Uprawianą
Autosugestia, tak, ale my wiemy nawet z medycznego punktu widzenia, że mówią, że działa placebo, czyli człowiek mówi sobie, czyli nasza terapia też polega na pewnym stopniu z placebo, tak?
też. Tak, tak.
A podświadomość wie, że to jest dobre dla niego.
Mhm.
No bo przecież przychodzi z takimi postulaty, postulaty. Chce być Chcę zarabiać pieniądze i nie idzie coś mi w życiu. Dlaczego nie zarabiam pieniądze? Pyta się do mnie. Bo ja mówię prosto, bo masz stary program swój. Widocznie ci mówiono, że nie nadajesz się, jesteś ofermą i nie radzisz sobie. To zmień swoje nastawienie. Nie wystarczy, że ja w terapii mówię raz, że jesteś człowiekiem sukcesu, już nim się stajesz. Po moim seansie ja mogę odblokować i skasować to, co mówiono niemu, bo kiedy był w życiu ofermą, to był ofermą, prawda?
Mhm. Mhm. No tak.
W wojsku mógł być i pognębiano jego.
Tak.
Ojciec mówił, że jemu nie, nie daje sobie rady, no bo chciał mieć syna sukcesu, a nie te.
Wielokrotnie. Właśnie. Mhm, mhm. Właśnie. Mhm.
No to może tak go troszkę poprogramował. To nie znaczy, że wszyscy ulegają temu programowi, ale bardziej wrażliwe jednostki ulegają.
No oczywiście.
I my zmieniamy ten program, ale żeby sam on się zmienił, to musisz siebie wmawiać, wmawiać, czyli programować. Słuchając mojego nagrania, programujesz się, ale lepiej, żebyś sam słuchał swojego nagrania, czyli wmawiał siebie.
Wielokrotnie, tak. I tak, bo to jest skuteczniejsze oddziaływanie.
Bo na czym polega skuteczność? Na stworzeniu swojego wizerunku innym, jak jest dotychczas, prawda?
Mhm. Tak, tak.
Bo jak popatrzysz na siebie, jestem ofermą, nie daję sobie rady w życiu. Ja mówię taki zwrot ofermów jak w wojsku.
Tak.
Właśnie mówiono. <laughs> No i, no i co? I on całe życie musi być. Trzeba zmienić jego program.
Mhm, mhm.
Dlaczego on nie zarabia pieniędzy? Dlatego, dlaczego on zaczyna robotę i nie kończy. Zaczyna drugą, nie kończy.
Mhm.
Zaczyna trzecią, nie kończy. I wszystko jest rozpoczęte. Spowodowane to emocjami, brak koordynacji myślowej tutaj jest, brak koncentracji na tym, co robi.
Mhm, mhm.
Zaczynam coś, kończę coś. Ktoś powiedział, jeden z polityków, nieważne jak kto zaczyna, ale ważne jak ktoś kończy.
Kończ, tak?
Zanim, zanim ten, to musi widzieć efekt tego, bo zacząć każdy może być, tak?
Właśnie. Mhm. Właśnie.
I później kobiety się denerwują, bo dobrze zaczął, a źle skończył, naprawdę?
Tak.
I inni się denerwują jeszcze.
To z tej dziedziny takiej popularnej.
I mówi, jestem, jestem, nie daję sobie rady, bo nie kończysz, człowieku, tego.
Mhm, mhm.
Rozpoczniesz to, rozpoczniesz tamto. Widać, jak ktoś w domu sprząta jedno, rzuca drugie, trzecie sprząta.
Tak, i będę.
Tu jeszcze nie skończył sprzątać, już zabałaganił za sobą. Umiejętność, umiejętność sprzątania. No jak na biurku masz. Ktoś powiedział, że jak na biurku, tak w głowie.
Tak.
Ale nasz, nasz profesor powiedział, Einstein, a jak pusto na biurku, to jak w głowie?
Takie jest powiedzenie.
Też tak samo.
Tak samo.
To więc trzeba na biurku mieć rzeczy, te, co są potrzebne nam.
Właśnie. Potrzebne tylko aktualnie, tak.
Tylko na potrzebne. Jak masz bałagan, a jak masz pusto, też źle jest.
Mhm.
A jak masz za dużo, też źle jest. Czyli pracujemy nad normą, miarą człowieka.
Miarę, miarę, nową miarą, tak.
Miarą, żeby było wszystko w miarze.
Mhm, mhm.
Nie musisz mieć za dużo pieniędzy, Ale nie możesz mieć za mało. Masz mieć tyle pieniędzy, ile potrzeba.
W miarę. Też w miarę.
I my będziemy, panie doktorze, programowali tych naszych tutaj adeptów na, na, na bogaczy, na sukces, na dobrobyt, na majątek, na dobre myślenie i dobre, wspaniałe, dobre samopoczucie.
Mhm. Tak jest. Mhm. Mhm.
Bo najważniejsze, ja uważam, że w naszej terapii i autohipnozie jest poczucie swojej wartości, pewności siebie.
Mhm.
Na czym polega? Jak w banku mówi jest, czyli masz poczucie pewności tego banku, a człowiek jest bankiem informacji i mówi, masz pewne, ja ci gwarantuję pewność, ale ten bank pusty jest.
No tak, bo bank to zawsze. Mhm. Mhm.
On nie ma żadnej pewności siebie.
Tak jest.
Widzisz człowieka, który mówi ci pewnie i przychodzi do banku, który jest... Dlaczego powiedzenie jest pewne jak w banku? Zależy w jakim banku, prawda?
No też to też jest.
Ale najczęściej bank porządny i mówimy, że tam pewne jest, bo tam jest.
Wobec.
Bank nie musi mieć pokrycia w złocie, majątku.
Mhm. Mhm.
Bank ma być po, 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 pokrycie w solidności, gwarancji jego, że te pieniądze, które ulokujesz w tym banku, nie zginą.
Tak.
Dlatego to poczucie pewności jest z każdego banku. I człowiek ma sam mieć poczucie wartości, pewności siebie. A kiedy ma poczucie pewności siebie, to wie, co ma w życiu robić.
Właśnie.
I tak nasz kurs będzie tutaj yy, dla młodych szczególnie, wilków młodych, którzy chcą iść do przodu, walczyć.
Mhm. Mhm. Tak.
Ale co pusto mają? A my napełniamy tą pustkę, zapełniamy. Dajemy jemu to gwarancję, że na pewno, jeżeli umówimy sugestie faktycznie i nauczymy, żeby on umiał wykorzystywać te sugestie, nie tylko, że będzie mówił, przelewał z próżnego w próżne, ale napełni się tymi sugestiami i umie je wykorzystywać.
Mhm.
I będzie tym pewnym bankiem.
No tak.
I ten bank będziemy napełniać. Więc zapraszamy tutaj na nasz kurs razem z doktorem Królem, którym od wieków pracujemy.
Mhm.
Nawet kiedyś chyba w poprzednim życiu też pracowaliśmy razem. <laughs> W poprzednim wcieleniu.
Wcielenie.
Możemy nie wierzyć, ale może tak.
Tak, tak, no to tak.
Dlatego dzisiaj chcemy uczyć młodych, jak tutaj mają zdobywać sukces, majątek, dobrobyt, poczucie wartości, pewności siebie, odwagi, zadowolenia i wcale nie muszą iść na kurs uwodzenia kobiet, bo jak będą pewni, to kobiety do nich same przyjdą, co?
Jeżeli się cofniemy, to w reinkarnację. Tak. Mhm, mhm. Sami przyjdą, tak jest, na pewno.
Same przyjdą. A jak będą pewni, to i pieniądze przyjdą, i majątek, i dobrobyt, i, i dobre samopoczucie.
Oczywiście. Mhm.
Nie muszą biegać po ulicy, łapać i szukać, oszukiwać innych czy, czy, czy inne rzeczy.
Właśnie.
Mają mieć pewne, jak w banku, panie doktorze.
Jak bank, tak jest.
No to co? Zapraszamy.
Dziękujemy.
Dziękujemy za wysłuchanie nas i zapraszamy na kurs, który będziemy w, w, na stronie naszej internetowej w w w kropka kaczorowski kropka info.
Mhm. Mhm.
Kurs Duma. Wszystkiego dobrego.